Siemano, nie.
Fix it up.
Sorki. Sorki. W ostatnim odcinku skończyliśmy na tym etapie, czyli że uciekliśmy z cmentarzyska. I mamy nową prykę. I teraz Siutek coś naprawia, bo coś się zwaliło. O. No i to chyba alergia. Alergia na niezłych widzów. O. Dobra, wracamy do Sanctum. Bardziej by pasowało sanktuarium, nie ukrywam nazwa miejscówki. O. Kurde. O. Dobra, nie chce mi się kichać jednak. Dogo. Kolejna misja.
I need more than just a body and some wheels.
Hey, man! <laughs> Oh, we need parts, scarce as they are. Help me gather all this scrap. Huh? I'll fashion a harpoon.
Sprawiedliwa praca.
With the harpoon, Saint, we'll gain entry into many sealed places. Huh? May also prove to be useful in battle.
How so?
Why, we could use it to defeat enemies, rip off doors, even wheels.
Jestem ciekaw, co to jest to na mapie zaznaczone.
So, we got all we need?
Just junk and parts.
Ah, yeah, but the jag tip, it's not here. See, it's not here at all. <laughs> Yeah, it's in my bunk. It's just there for safekeeping. See?
A ja wiem, gdzie to, wiem, gdzie to. Abym cię tak odstrzelił, kurde. Nie no, żartuję. Spoko morda z niego. Tylko szkoda, że chciał na samym początku zjeść mojego psa, ale... Tak to git. Grot.
If the hunchback delivers, this harpoon will be very useful.
Garbus. Garbus.
Got the jag tip.
O, witaj w warsztacie, tu zostanie skonstruowany i zmodyfikowany Magnum Opus. Zainstaluj. Bierzemy. W posiadaniu. Tarana. Zainstalujmy. Zainstaluj. Cyk. Skończysz wciśnij Escape. Co my tu jeszcze mamy? Silnik. Pancerz. Nie możemy. Mamy tyle złomu. A to co to jest? Ozdoba na maskę. No nie wiem, czy możemy coś jeszcze zrobić. To już jest. No, nie za bardzo. Dobra.
To stand a chance, oh, she'll need nitrous. I know how, but we'll need the parts.
We just get him. It'll be easy with a harpoon.
Yes, but first, Scrotus war boys are out there. And if we don't weaken their numbers, why, it'll mean the end of you, me, and the Magnum Opus.
All right, let's do it.
Idą chyba po nas. A dogo?
See those metal monsters? Scrotus war boys put 'em up to mark their turf. Bring 'em down for good.
Ramming could damage our front, but it should work.
Full flat out go!
A to był ziutek, ja myślałem, że mój garbus spadł z tego. Esam. Złom. Cyk, cyk, cyk. Nie ładuj się pod koc. Dej mu, dej mu! Tam jest kolejne. Straszaki. Damy radę?
Better use the harpoon for this.
Nie damy rady. No ale jak? Jak użyć harpuna? Nie wiem.
Rejoice!
I zostały nam już tylko 3. Ej, ale jest bardzo, bardzo spoko ten harpun. Ale chyba ten garbus koło obsługuje. Myślałem, że będzie automatyczny czy coś takiego. Z drugiej strony trzeba.
Another vulgar monument to the car defilers. Tear it down!
Zniszczymy, zniszczymy. Siemano.
Praise the numerous! The Land is clear of scarecrows. Now, Scrotus camp lays before us at our mercy.
No, we scouted out.
Oh, yes, yes, <laughs> to see if they've nasty surprises in wait for the righteous.
Przeprowadźmy zwiad. O, tutaj jest skocznia, moi drodzy. Trzeba z niej skorzystać. A. Czemu mi kamera pękła? Halo.
What's the purpose of these camps?
Oil, brew, pumped from the very ground and sent in convoys to be refined and guzzlined in Gastown.
Po lewym boku miałem. To się przyjrzyjmy.
Let's see. War Crier.
Jednym zdaniem trzaskun jest bla bla bla. Spoko, coś jeszcze tu mamy?
Sniper out front.
Snajper.
Gates defended. That's all.
Jak to col, to that's all. W przedpolu obozu jest często strzeżony różnymi środkami. Kiedy zbliża się do obozu, jego obrona zostanie zaalarmowana.
What'd you spy, Saint?
Camp has light defenses. I'll deal with them before entering.
<laughs> Yes, <laughs> yes, nothing our sweet magnum opus cannot handle.
Damy radę jeszcze na to, że mam harpun. A. Ja mogę w tym Mad Maxie chyba jeździć cały dzień samochodem. No fenomenalne to jest.
Oh, they've spotted us now and preparing for battle.
This gotta be quick.
Jak ja mam zlikwidować? Ja nie wiem, jak włączyć harpun, no przepraszam bardzo. Nie zostało mi to powiedziane. Ustawienia, pauza. Ustawienia. Sterowanie. Nie ma. O, jest. Klawiatura. Pojazdy. Hamulec lewą, ręczny, taranowanie, szybki strzał, broń z lewej, prawej. Grzmot, wybierz harpun 3.
Jeszcze nie.
It's clear. Now the gate. The tank is feeding the flamethrower.
We'll rip it off! Harpoon awaiting your command!
A tutaj.
And we win again!
Siemano!
Sit tight.
Forward! Slay for the Lord Scrotus, the master of our war!
Hear that?
Kiedy zbliży się do Szaskuna, zostanie on zaalarmowany.
Gotta shut him up.
Perish under our might, brothers!
Just keep up!
<laughs> No to popis, kurde. Popisuwa. O kurde. Dobra, teraz damy radę, teraz damy radę. Ze spokojem, widzowie, moi drodzy, kochani. Na chillerce.
Keep an eye out. No.
Jeden. Jeden. Spoko.
On you, murderous dogs!
Spoko. To już czytaliśmy.
Gotta shut him up.
Master of war! Leader of the bloody pack! Slake your thirst with his blood!
Nie no, ja muszę się zbliżyć.
Shout for a win! Down the skins! Let us run into prey!
Fighting! And we can't even in bloody death!
Ale i tak jesteście słabi, ojejku.
All those things I pulled at you, it was just a spur of the moment thing.
Now stop making that racket.
Nothing personal. So, <clears throat> what you say, you just let me go then?
Kabum.
The black on black is gone. They left nothing.
Znajdź szczątki samochodu Maxa. O, to chyba jest rodzina. Max tęskni za tobą, wracaj szybko. No szkoda, no.
Will I ever come back?
Podejrzewam, że nie.
Gotta get to that pump and destroy it.
Yeah.
Storm's rising.
Watch out! Snatch the plunger! He's corpse! What do you want?
Siemanko. O części. Z miłą chęcią zbierzemy. O, w dupę. Ale szybko ta burza przyszła. Ściszę wam, bo uszy to wam pękną zaraz. Efekty zastosuj. Woda. Taka miła, dobra, dziękujemy bardzo za tą nagrodę. Za to ugoszczenie, o. Mamy garnki. Dzida, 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 dzida. Tutaj już powinno być spokojnie, ale no nie za bardzo widzę. O, więcej części, dziękuję. Na pewno się przydają do naszego Magnusa. Jeszcze amunicję mamy. Jedną kulkę. Tędy nie wyjdziemy. To którędy? Oj! Dobra, żyjemy. A zaraz to rozbiegasz. No i dziękuję.
Him again.
Znowu on, czyli kto? Jak kolor twoich ust tam na niebie. To idziemy tędy.
Jesteś słodki jak Malibu. Zbierz złom. Insygnia Scrotusa. Nie wiem, czy jesteśmy to w stanie jakoś zniszczyć, albo tak. No jest. Jedna amunicja. O. Tutaj jeszcze jest. Cyk, cyk, cyk. Jeszcze jedna gdzieś jest ta insygnia, którą, no nie ukrywam, chciałbym zniszczyć. Ale najważniejsza jest teraz pompa paliwa.
What do you want?
Time has built to this, wanderer. Your path, however crooked, has led you straight to here. Our work, yours and mine, must soon commence. Come find me when your spirit is ready.
Spaka. Jakiś psychol kolejny.
What's that?
Podczas walki wręcz Max będzie gromadził furię. No dawaj, bratku.
He's going for the gas! Let him play! Go rattle up the backup!
Klas. Ale szkoda noża. Dobra.
Get the Necro Boys over! Got lucky! He's after the grizzle!
A jak ja mam aktywować tą furię?
Why won't you die?
Siemano.
Destroy the pump. Make it so that there's no reason for them to come back.
Zniszczymy, zniszczymy.
Can't call for him now.
I Sigma. I się uleczyliśmy. Wymagania wybuch. Jak mam zniszczyć? Karnister. Skąd ja wezmę karnister? Może w kieszeni gdzieś mam, nie wiem. Rozejrzyjmy się. O, wejdź.
To są tylko części metalu. I jest insygnia. Ostatnia. Kolejny metal. Zbierz złom. Nie, ej, ale karnistra nigdzie nie widzę. Jak ja mam za pomocą karnistra to wyzacić, jak nie ma karnistra? Chyba że o tepeczki po prostu chodzi.
Fuel storage. One can will do the trick.
Albo dobra, tu jest po prostu. No, dobra. O, mamy karnister już. Ale szkoda tej pompy paliwa. Ropa się pompowała tak to. Ale jak ja nie mogę mieć, to nikt nie będzie miał. Kabum! Zniszcz pompy ropy! Ukończono.
The one from the tunnels. I need to find him.
Czy my to wykonaliśmy w 100%, czy mi się wydaje? Lecimy do Magnusa. Części! W 100% żeśmy to zrobili. Fajnie, spoko, mi się podoba.
Now to begin my work.
There's something needs doing before we turn back.
Ale wróćmy do naszego przyjaciela.
But we've got all we need. Why stall our work on the magnum opus?
It's not for you to understand.
I see. You have your secret reasons. <laughs> I'll follow you, because I think fate favors old chum. And you need both of us.
Bratku, czy ty masz zakola? Na tej pace? Oj, zakola tutaj widzę, że to są porządne, chłopie. Czampie. Tutaj już kurde nawet rondo na tej głowie zapierdala.
If you have to wander solo, please take this flare. And when you need old chum, point skywards and fire.
Na pewno z niego skorzystam.
Stay with the car. I do this alone.
Well, never mind old Chumbucket. Chumbucket, no. Never mind. Never mind the old Blackfinger and his sacred quest. Just lay low.
No wiadomo, bratku.
Away on some nameless private land on Cherry Hotel.
Fajnie się nazwał. Silnikogrzeb. Ale ten kolega, co tutaj ma dla nas? Zobaczymy. Ale sucho tu jest. Bo taka kamera się zrobiła ciepła. Siemano.
Ah, there you are. Shifter of sands, letter of blood, remnants of a ruined past. You say you seek the plains of silence, but do you not wander them right now? The remains of your life, a perpetual flight, an escape from all that is human, until one day the plains of silence end and you begin. You've a purpose in this life, my friend, although you fear to dream it. But pain will come, much more pain, before this purpose to you is made manifest.
You know nothing of me.
Look behind you at dune after dune of drifting, half-forgotten terrors. You flee them always, these past phantoms, and the madness that crawls inside. You've come to Griffa for a reason, deep inside, twisted around horrors from which you run, lies your strength. Griffa can help. Help you venture down to where you daren't go yourself, and lay bare your true promise.
Naćpał mnie? Czy co to było? Silna wola. Wybierzmy sobie adaptacja. No paliwo oczywiście. Jedno. Intuicja. Poziom zdrowia. Metabolizm. Sprawia, że Max znajduje więcej wody. Złom jest niepotrzebny. Skupienie weźmy sobie. Dobra, zatwierdźmy wszystko.
No wstawaj. Wróćmy do Magnusa. Po prostu jakiś ćpun. Co jest napisane w kompetendium? Postaci. Już 23%? Gdzie jest ten ćpun? Ten.
Are you not the one who travels to forget? I've seen you before, running from
Wędrowny mistyk. Ach. Ach. Ale się wyspałem, widzowie. Spałem dzisiaj sobie do 11.
Spotters. That's trouble.
Normalnie w ciągu tygodnia, w czwartek spać do 11. No coś wspaniałego. Ej, gdzie jest Magnum?
Where's the car? Oh, he hasn't.
Jedzie, jedzie. Siemano!
Any trouble?
I saw bad guys, huh? Sneaking, spying, wanting to steal her away from us. I had to take her somewhere safe.
No time to waste then. We've a car to build.
Yes, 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 we do. Oh, we've done righteous work, Saint. We have what we need to install the nitrous boost.
No lecimy na bazę. Escape. Aha, myślę, że trzeba na bazę polecieć. No dobra, ale jak nie trzeba? Zainstalujmy dopalacz. Cyk. Nie ma nic tu. Nowe, no kurde, próbuję. Nic nie ma. Łe, sadek.
Nitro done yet?
Oh, yes, yes, <laughs> nitro installed. Now, let's baptize her and roll the holy sled. I know just the place.
Gdzie? Tam. Pod shiftem nie ma dopalacza. Stestujemy sobie. Oby zrobiło wrażenie.
There, aim for the edge and boost across it.
O kurde. No, spoko. Jeszcze raz musimy, bo żebym się trochę zapatrzył. Dawaj, suka. I rachu ciachu i postrachu.
Ha ha! She soars! Ha ha! I knew she could make it.
Coś jebło. Zniszcz szperacze.
To idziemy, moi drodzy, sobie zniszczyć. Co to są szperacze?
A spotter! We must silence them before they call their friends!
BOOM!
Fear no breathing!
Siemano. Oj. Boom. Boom. Kurde. Dawaj, dawaj, dawaj. Misja ukończona. Ukończono akt pierwszy. Fajniutko, zbierzmy sobie te części jeszcze.
That's the last of them.
We really should get back to my sanctum.
Menu ulepszeń Maxa zostało odblokowane. Paliwko się przyda. Potem sobie naprawisz brykę. Fakt, że się trochę dymi. Czemu tam się w ogóle pali samochód? Nie wiem, nie wiem.
It needs repairs now. Lie low here.
Zbierzmy części i wracajmy na bazę. Ale to już, moi drodzy, w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek z Mad Maxa. Widzimy się oczywiście w następnym. Dla was był Karmol. I no co? Trzymajcie się. Adios!